Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na moim kanale Jestem Sobą. Po krótkiej przerwie spowodowanej moim wyjazdem do Polski, do rodzinnego miasta Łodzi, cieszę się, że znowu się widzimy i chciałabym porozmawiać dzisiaj na temat narcyzów. Konkretnie chodzi mi o relacje romantyczne i jak narcyz potrafi złamać serce drugiej osobie. Na początku znajomości z narcyzem może on robić bardzo dobre wrażenie. Jest zainteresowany Twoimi sprawami, pyta Cię o nie, więc możesz się czuć bardzo dobrze, a jego zainteresowanie odbierać jako serdeczność, otwartość i czujesz się z tym dobrze. Niestety narcyz przejawia to zainteresowanie po to, żeby Cię otaksować, żeby zobaczyć, jakie korzyści może odnieść z Waszej znajomości, czy ona się przerodzi w relację. Narcyz jest nastawiony na branie. Tutaj nie ma wzajemności między braniem, dawaniem, między wzajemnością z drugą osobą. Narcyz szuka kogoś, kto ma dużo do zaproponowania. Jego interesują wszystkie zasoby. Może to być Twoja uwaga, może to być Twoje dowartościowanie jego osoby. Może też być zwykłym pasożytem, który po prostu jest zainteresowany Twoimi pieniędzmi, Twoimi kontaktami, tym, w jaki sposób możesz mu pomóc w życiu. Oczywiście Ty tego nie dostrzegasz, bo on to przed Tobą ukrywa. Tak więc Ty jego zainteresowanie Twoją osobą możesz brać za dobrą monetę. Bo Ty sama jesteś szczera, uczciwa i przypuszczasz, tak Ci się właśnie wydaje, że inni ludzie są podobni do Ciebie. I tutaj jest już, jeśli tak naprawdę myślisz, jesteś o tym przekonana, to tutaj jest pułapka. Bo nie każdy taki jest.
Jest dużo, to znaczy dużo, no są ludzie, którzy są po prostu źli, są zaburzeni, którzy sprawiają innym ból, cierpienie i zostawiają drugą osobę ze złamanym sercem. Jak to jest w przypadku narcyza. Tak więc to, co wygląda bardzo pozytywnie, takie może nie być. Dobrze, ale wróćmy do tej pierwszej fazy waszej znajomości. Narcyz może cię komplementować, być dla ciebie bardzo miły, uprzejmy. I to wynika też z jego strategii. On po prostu chce w ten sposób ciebie wciągnąć do swojej gry. Chce, żebyś ty się zaangażowała w waszą znajomość i waszą relację. Tak więc na ciebie działają te komplementy. To są oczywiście rzeczy, które każdy z nas lubi. Ale jeżeli na przykład masz niskie poczucie własnej wartości, to one mogą być dla ciebie ogromnie ważne. Co takiego może jeszcze powodować, że ty mu ufasz? Wyobraź sobie, że ten narcyz ma jakieś prestiżowe stanowisko. Albo nawet jakieś zwykłe, ale na przykład odpowiedzialne. Może być na przykład jakimś inżynierem. I dla ciebie ten człowiek może być autorytetem. Ty go stawiasz gdzieś wyżej siebie. W takiej sytuacji oczywiście wierzysz mu, bo uważasz, że jest człowiekiem wykształconym, inteligentnym i właśnie ma to dobre stanowisko, więc uważasz, że warto wierzyć w to, co on mówi. Niestety on może być rzeczywiście, może go dobrze postrzegasz jako osobę inteligentną i kompetentną, może rzeczywiście zasłużył sobie na to swoje stanowisko, ale tutaj są jego talenty, jeśli chodzi o inteligencję, ważne. Taki człowiek może być również złym człowiekiem, który innych krzywdzi, obojętnie jakie stanowisko zajmuje. Tak więc ty możesz po prostu wyciągać niewłaściwe wnioski. Tak samo jak po tej pierwszej fazie waszej znajomości, tej nadmiernej miłości, jak to się nazywa właśnie, bombing love z angielskiego, bombardowania miłością, po niej następuje faza mniej przyjemna.
Narcyz może być mrukliwy, może ciebie krytykować, może nie liczyć się z twoim zdaniem, może nie okazywać ci szacunku. I ty sama jesteś bardzo zdezorientowana, bo nie wiesz, co takiego się stało. W gruncie rzeczy nie masz sobie nic do zarzucenia i tak naprawdę nie rozumiesz, z jakiego powodu nastąpiła ta zmiana. Jeszcze nie tak dawno wszystko było bardzo, bardzo, bardzo fajne. Wydawało się, że będzie wam dobrze razem. A teraz się okazuje, że wszystko się nagle jakoś popsuło. Narcyz do tej pory udawał miłego i prawego człowieka. Ale on taki nie jest. To jest jego po prostu, to była jego gra. On odgrywał przed tobą właśnie tego pozytywnego partnera. Na dłuższą metę nikt z nas nie jest w stanie udawać. Tak więc on w tej drugiej fazie jest po prostu sobą. Jest tym, kim zawsze był. A to, co ty widziałaś w tej początkowej fazie, to była gra. Ale niestety ty o tym nie wiesz. Ty możesz sobie tą pierwszą właśnie fazę tłumaczyć jako jego charakter. Dobry, prawy. A drugą fazę możesz sobie tłumaczyć różnymi jego trudnościami. Na przykład, że w pracy ma dużo stresu, że była żona go tam ciągle do niego wydzwania, jakieś problemy stwarza. I ty sobie to w swojej głowie tłumaczysz sobie jego zachowanie, wynajdując jakieś przyczyny dla tego zachowania. Wszystko jest okej, każdy tak robi. Każdy z nas sobie właśnie stara jakoś wyjaśnić trudną sytuację. Ale jeżeli te twoje wnioski, te twoje przypuszczenia nie zostaną skonfrontowane z jego zachowaniem jemu wprost, to po prostu możesz pozostawać z tymi przypuszczeniami, które są nieprawdziwe. Jeżeli na przykład będziesz miała odwagę doprowadzić do konfrontacji, zawalczyć o siebie, powiedzieć, że się czujesz na przykład źle, że różne rzeczy ci przeszkadzają, może zdarzyć się tak, że narcyz zakończy taką relację z tobą. Bo nie jesteś osobą, która tak chętnie daje z siebie dużo jemu. Nie poświęca się, tylko ty dbasz o siebie, o swoje sprawy. Więc narcyz może cię po prostu zostawić. Jeżeli natomiast nie masz odwagi, żeby z nim porozmawiać na temat jego zachowania, żeby wprost wyrazić, co ci przeszkadza, co cię boli, narcyz będzie postępował dalej. Niewłaściwie.
Oczywiście każdy z nas ma jakąś granicę wytrzymałości i może się tak zdarzyć, że zaczniesz się po prostu bardzo źle z tym czuć. Możesz mieć spadek nastroju, możesz się czuć depresyjnie. I wtedy narcyz widzi, że w takiej sytuacji nie jesteś w stanie mu nic dać. I w takim momencie narcyz może cię znowu zacząć przepraszać, obiecywać różne dobre rzeczy, że on się zmieni, że się poprawi. Ale mogą to być obietnice bez pokrycia. On nie ma zamiaru ich spełnić. On tylko mówi, żeby ciebie po prostu jakoś podnieść znowu na nogi i postawić do gotowości, żeby się poświęcała dla niego, żeby on odnosił korzyści. Być może stara się narcyzowi uświadomić, jak bardzo cię krzywdzi. Ale niestety do niego to nie dociera. On może właśnie zbywać się jakimiś przeprosinami. Po prostu chce zamknąć sprawę, nie chce wysłuchiwać twoich zarzutów, twoich pretensji i on cię właśnie zbywa. I do niego nie dociera to, co ty masz mu do przekazania, że bardzo cię skrzywdził, że bardzo cię to zabolało. I ty też możesz właśnie jego zachowanie, te przeprosiny brać za dobrą monetę, że on ma uczciwe intencje, żeby się zmienić. Ale niestety to nie następuje. Ja chciałabym jeszcze Państwu podać taki przykład, jak narcyz się obchodzi, narcyz, toksyk, psychopata, jak się obchodzi z inną osobą. Na przykładzie jednej pani, która wystąpiła w programie Uwaga, w reportażu. Ta pani była psychologiem. Była to osoba po 40, która chciała znaleźć partnera na dobre i złe. I udało jej się to. Znalazła zwykłego oszusta matrymonialnego, który wyłudził od niej dużą sumę pieniędzy. Pani psycholog została zapytana, dlaczego, jak do tego doszło. Dlaczego tak pozwoliła się wykorzystać? Ona miała na to jedną odpowiedź. W momencie, gdy byłam z nim w kontakcie, zachowywałam się jak kobieta. Więc ta cała wiedza jej, jaką miała na temat ludzi, gdzieś prysnęła. Ona po prostu czuła sercem, miała swoje potrzeby miłości, bliskości.
Dlatego dała się tak bardzo głęboko wciągnąć w tę relację. On oczywiście bardzo sprytnie wszystko zaaranżował. Na przykład zabrał ją po 2 tygodniach samochodem na przejażdżkę do pięknego osiedla mieszkaniowego, gdzie stały ładne domy, w których znajdowały się eleganckie apartamenty. I on tam siedział z nią na ławeczce, trzymając ją za rękę i snuł swoje marzenia na przyszłość. Jakby to było wspaniale być razem i tutaj na takim fajnym osiedlu zamieszkać. Ona oczywiście dała się nabrać na te jego bajeczki. Tak więc uczestniczyła w tych jego marzeniach, zaangażowała się na poważnie. Dała mu te pieniądze, na których mu zależało. On także zabierał ją do różnych drogich restauracji, tam płacił rachunki. I ona również czuła się wyróżniona, że on tak dba o nią, że tak się o nią troszczy. Co on jeszcze takiego zrobił? Aha, poszli, spędzali święta u jej rodziny i on wtedy klękał na kolanach, wyznawał jej miłość, całował po rękach, po twarzy i zrobił tym ogromne wrażenie, pozytywne wrażenie na jej rodzinie. Jej ojciec był przekonany, że to jest bardzo wartościowy człowiek. Tak więc, jeśli chodzi o toksyczne osoby, to każdy jest potencjalną ofiarą, bo oni wykorzystują nasze ludzkie słabości. Na koniec chciałabym dodać jeszcze, że narcyz się nie zmieni, bo on nawet nie szuka pomocy, on nie uważa, że on jej potrzebuje. On stara się, żeby otoczenie jego, ludzie, z którymi się wiąże, żeby to oni się dopasowywali do niego i żeby poświęcali swój czas, energię. On nadmiernie wykorzystuje osoby, z którymi się wiąże. Jeśli chodzi o moją podróż do Polski, to chciałabym powiedzieć jeszcze, że podróże kształcą. To każdy o tym wie. Ja będąc w Polsce kupiłam sobie w księgarni książki Jackie Collins. Kiedyś moja przyjaciółka namiętnie czytała te książki i ona mi bardzo gorąco polecała, ale jakoś tak no, wtedy do mnie nie pasowało.
Teraz kupiłam sobie parę tych książek i je przeczytałam. I muszę przyznać, że w nich, oprócz tego, że są fajnie napisane, bardzo lekko, czyta się przyjemnie, jest to doskonała rozrywka, ale jest to również kopalnia wiedzy psychologicznej. Pani Collins potrafi naprawdę przedstawić ludzi i w dobrym, i w złym świetle, opisać, jak wciągają innych ludzi w swoje nieczyste gry. Te postacie są tak dobrze przedstawione i tak bardzo wyraźnie, że nawet osoba, która nie ma pojęcia o psychologii, nie ma wiedzy, może się bardzo wielu rzeczy z nich nauczyć. Bardzo pożytecznych. Także gorąco polecam. Dziękuję. To tyle na dziś i mam nadzieję, że do następnego odcinka. Bardzo proszę o subskrypcję i lajki, jeżeli filmik się podobał. Do widzenia.